Siemano, witam was dzisiaj już w trzecim odcinku, tym razem świat VIP, pokażę wam tajemnicę w sieci VIP. Ogólnie już widzę, że <laughs> jest jakiś błąd i ktoś napisał Eluwina kamlox i teraz chyba to będzie przez cały odcinek. No to BlockstarPlanet Beta, więc tutaj w sumie nic dziwnego. No i dobra, lecimy sobie z tajemnicą, to tutaj mamy taki długi most, no i trzeba nam ogólnie fioletowy klucz, już wam pokażę, że trzeba fioletowy klucz. O, tam jest właśnie brama fioletowa, czy to jest czerwona? Czerwona, więc tutaj pomyliłem, ale nieważne. No i gdy jesteście tutaj na początku tego mostu, skaczemy sobie tutaj w dół i mamy tutaj takie pomieszczenie, taki tunel. Nie idziemy teraz do tego tunelu, zaraz się w sumie do niego wrócimy, ale pierwsze idziemy tutaj po drabinkach. Oj tak, oj tak, pędzimy. Skakujemy sobie do dziury, lecimy sobie dalej, mamy czerwony klucz, wracamy sobie stamtąd, skąd przyszliśmy, tutaj po drabince. Ja to <laughs> Eluwina kamlox tutaj będzie przez cały odcinek mnie nawiedzać, no ja nie wiem, co to się stanęło, no ale w sumie nieważne, dobra, więc idziemy sobie tutaj po drabince do góry, jesteśmy tutaj wysoko, skaczemy sobie na ten most, no idziemy sobie tam, gdzie jest czerwona brama. Ogólnie tutaj jest trzy bramy, ale tylko do jednej bramy, czyli do czerwonej trzeba klucz. Teraz się wybijamy tutaj z mostu, bo jest rozwalony most, wbił tutaj ktoś i rozwalił most, więc nieźle się tutaj działo. No i teraz wchodzimy sobie tu na ten zamek, musimy skoczyć, da się to zrobić, o, udało mi się za pierwszym razem, no i nie trzeba niebieskiego klucza. Teraz skaczemy sobie o tutaj, w to miejsce, taki bardziej rozszerzony most, tak, jest takie miejsce na tym moście. I teraz skaczemy sobie na środek tego normalnego klocka, nie na smołę. I lecimy sobie do przodu i musicie ze środka tego mostu, dokładnie z tego klocka, gdzie ja jestem, bo ze smoły się ogólnie nie da skakać, więc z tego klocka musicie tak daleko doskoczyć, o właśnie w to miejsce. No i lecimy sobie, no i co tutaj mamy? Mamy takie armaty, które strzelają, więc gdy idziecie w ogóle tym mostem, to polecam wam iść środkiem, bo kule z tej armaty to nie trafiają w środek, więc tak można zrobić. I teraz musicie wskoczyć, o, w to miejsce zginąłem! <laughs> Zaraz widzimy się, ziomeczki. Kurczę pieczone, przed chwilą zginąłem, ale łatwo jest się tutaj dostać. No i musicie ustawić się tutaj, kurczę, na końcówce i wtedy robicie taką 180 na drabinę tutaj. Jest to dosyć ciężki skok, łatwo zginąć, bo ten laser ma niezłe wyczucie i wystarczy, że będziecie blisko niego i was wybije, więc musicie uważać. Więc dobra, lecimy sobie dalej. No i mamy tutaj piękną tajemnicę, ale jeszcze czekają nas tutaj takie kule magnetyczne, które chcą nas powstrzymać od zdobycia tajemnicy, ale ja się nie dam. Lecimy sobie tutaj prawą stroną i robimy taką 180 jak tam na drabince. I mamy tajemnicę Arcane Crystal. Tajemnica jest zdobyta. Tutaj mamy w ogóle takiego potwora śmiesznego. O, taki właśnie Fred. No i dobra, pamiętajcie, łapce w górze, subskrypcji wraz z maneczkiem. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!